Dzień dobry Państwu. Ja mam przyjemność, jestem trochę takim stałym bywalcem u Państwa, bo w tamtym roku byłem na sesji, też miałem wystąpienie w sesji plenarnej i dzisiaj to się powtarza. Powiem szczerze, że nawet to mi się podoba, że mogę zabrać ten głos, do Państwa przemówić. Ja mam taki temat, który może się wydać interesujący, a z drugiej strony niepasujący tutaj, bo mam powiedzieć na temat filmu takiego, który wzbudził dosyć duże kontrowersje. Dużo się o nim mówiło. Jest to film Pokłosie Witolda Pasikowskiego, Władysława Pasikowskiego. Thriller, właściwie teraz jaki? Jedni mówią thriller polityczny, inni mówią thriller bez żadnego już przymiotnika. Ja chciałem o tym powiedzieć parę zdań. To takie wprowadzenie. Pokłosie Władysława Pasikowskiego w poszukiwaniu ofiar Holokaustu, impulsy myśli Wiktora Frankla. Dlaczego taki temat i dlaczego impulsy? Może zacznę od drugiego pytania. Podtytuł zapożyczyłem z interesującej książki, pracy właśnie o Franklu i jego impulsach myśli dla pedagogiki. Autorem jest Piotr Michalski, ksiądz profesor z Torunia, badacz Frankla. Wybitny, bardzo ciekawa postać, w ogóle bardzo ciekawa książka, polecam wszystkim na temat myśli Frankla i jej recepcji w pedagogice. Michalski poszukuje u Frankla inspiracji owych impulsów do nowego odczytania propozycji pedagogicznych. I co istotne, przypomnijmy, u Frankla psychoanalityka i filozofa. To jest taka trochę inna perspektywa, a zawsze patrzenie inne jest twórcze dla nas, jeżeli oczywiście potrafimy z niego skorzystać. Ja także poszukuję u Frankla impulsów do nowego spojrzenia na Holokaust. Przypomnę, w tamtym roku miałem właśnie o nim występ, wystąpienie. Impulsów mieszczących się w nowym odczytaniu słów: tolerancja, przebaczenie, wina, odpowiedzialność. Czas przeznaczony na wystąpienie nie pozwala mi na zajęcie się myślą Frankla. W poprzednim roku po części zapoznawałem tutaj szacowne grono z jego ideami, nawet bym powiedział emocjami. Zarówno w artykule, w rocznikach nauk społecznych K U L-u, w najbliższym czasie ten artykuł się mojego autorstwa ukazał, jak i w przygotowanej, w przygotowanym tekście pokonferencyjnym, który tutaj złożyłem Poświęcam Franklowi więcej uwagi i tam do niego odwołuję. Pozwalam sobie więc teraz w tym wystąpieniu zająć się tylko tym filmem Pasikowskiego. Powiedzmy parę słów o filmie, o thrillerze. Gatunek jak najbardziej nadający się na opowieść o zbrodni. Tylko czy o tej zbrodni? Mówiąc o tej, to mam na myśli Holokaust. Tak? Od razu odpowiadam tak, nadający się. Ale po kolei. Pasikowski Władysław, rocznik pięćdziesiąty dziewiąty, czyli człowiek, który nie jest świadkiem, już jest, należy do tego pokolenia dzieci. pięćdziesiąt dziewięć to, jak dobrze policzę, tak szybciutko, to czternaście lat po Holokauście się urodził. Reżyser wybitny, czasami określany polskim Tarantino, szczególnie w Psach, w obydwu częściach. Psy diagnozują początki polskiego kapitalizmu, tworzenia się fortun, które tak jak na Dzikim Zachodzie wyrastają z przemocy, zbrodni. Ale najbardziej utytułowany film w dorobku Pasikowskiego to jest Kroll z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, podejmujący problematykę tak zwanej fali w wojsku, a de facto legalnej przemocy państwa. Film niby o wojsku, de facto o państwie i jego przemocy wobec jednostki, która nie mieści się w schemacie. Ja powoli zwracam uwagę, że interesu-, zaczyna mnie interesować schemat. Coś, czy my się mieścimy, czy nie, ale ten schemat gdzieś zaraz będziemy go wyjaśniać. Nie sądzę, bym musiał dalej prezentować postać Pasikowskiego, reżysera odważnego i wymykającego się prostym ocenom. Pozornie podejmującego problematykę sensacyjną, de facto etyczną, polityczną. Pasikowski może nie wyraża tematycznie, może nie wyrasta tematycznie z polskiej szkoły, filmowej oczywiście. Odnoszę się do gatunku, film sensacyjny, thriller, bardzo rzadko w polskim filmie wykorzystywany do przedstawiania problemów etycznych czy politycznych. Możemy wskazać ciekawą próbę polskiego westernu Prawo i Pięść, Pięść z sześćdziesiątego czwartego roku, dwadzieścia lat po, po czterdziestym czwartym, podejmującego problematykę zdiagnozowania rzeczywistości P R L-u. Wspaniałe role Gustawa Holoubka, Zofii Mrozowskiej, reżyseria Jerzego Hoffmana, Edwarda Skórzyńskiego, scenariusz Józef Hen, wybitny pisarz, muzyka Krzysztof Komeda i niezapomniana ballada Agnieszki Osieckiej w wykonaniu Edmunda Fettinga.
Pasikowski pozornie nie wyrasta z estetyki polskiej szkoły, gdy de facto w ideologicznym podejściu do zagadnień współczesności i historii jest mocno osadzony. Podobnie jak swego czasu Andrzej Wajda podejmował problematykę współczesną w Popiole. Proszę przypomnieć sobie tą scenę początkową, która rozpoczyna film, prawda? Czy Jerzy Kawalerowicz w Faraonie, gdzie Prus w ogóle zawsze powtarza, że on podejmuje problematykę współczesną, podejmując problematykę historyczną, czyli uaktualnia historię. Pasikowski nie sięga po arcydzieło polskiej literatury, ale tworzy fikcyjną opowieść, odwołując się do zjawiska społecznego, jakie mogliśmy zaobserwować po opublikowaniu książki Jana Grossa Sąsiedzi. Drobnej rzeczy historycznej, nawet można powiedzieć historyczno-socjologicznej, diagnozującej jeden z fragmentów Holokaustu. Mord w Jedwabnym. Mord na poziomie jednostkowej oceny zdarzeń czy wydarzeń. Ludobójstwo na poziomie społecznym. Pasikowski w Pokłosiu diagnozuje pewną histerię społeczną związaną z dyskusją po opublikowaniu książki. Tworzy opowieść filmową, nadając jej specyficzny, estetyczny wyraz. Sięga po gatunek kina thriller. Jak mówimy tutaj trochę, i nie wiedziałem, że akurat tak będziemy wspominać tych, te pokolenia następne po Holokauście, to ten tekst się trochę wpisuje i ten, ten obraz się wpisuje. Thriller jest gatunkiem opowieści filmowej, które diagnozuje zło. Zło czai się wokół nas. Niedostrzegalne początkowo, ale obecne intuicyjne. Powoli się ujawnia, wychodzi i nas ogarnia, przeraża. Wywołuje, wywołując lęki i emocje. Wydobywa tak jak psychoanalityk, może jak Frank, te zbrodnie i lęki. Zbrodnia czai się wokół nas. Pozorna opowieść o dwóch braciach i życiu, podkreślmy banalnym życiu, bo jeden jest chłopem, drugi robotnikiem budowlanym. Staje się pretekstem do powiedzenia paru spraw ważnych o nas, naszym społeczeństwie i naszej historii. Rozgrywanej nie na poziomie elit politycznych, ale nizin społecznych. Ja przepraszam, że użyję tego określenia, ale ja od razu powiem, Ja, jeżeli ktoś poczuje się trochę urażony, ja przywołuję siatkę pojęciową Arendt i ona definiuje wiele pojęć w kategoriach etycznych, w kategoriach politycznych i tak to należy wszystko rozumieć. Przez sięgnięcie po gatunek thrillera Pasikowski stwarza doskonałą ramę do opowieści etycznej. Oto przeszłość skrywana, zapomniana i odrzucana ujawnia się, nie wiadomo dlaczego. Co główny bohater Kalina, Maciej Stuhr, sam przyznaje w rozmowie ze swoim bratem Ireneuszem Czopem. Świetnej roli w tym filmie. Ja nie powiem to o Macieju Stuhrze, bo oni go już wystarczająco chwalono, ale troszkę o Ireneuszu Czopie, on naprawdę aktor wybitny, niedoceniony, świetna postać. Mówię o, o, o kreowanym bohaterze. Zło jak biblijny wąż czai się i pełza, od czasu do czasu wychodząc na powierzchnię. Możemy powiedzieć, zło z przeszłości musi zostać osądzone i ukarane. I to jest ta rama dla tej opowieści, która od razu nas usytuawia w takim rozumieniu tego, co się wydarzyło. Wydarzyło się zło i zło musi zostać ukarane i naprawione. I to jest ta opowieść etyczna. Oczywiście ten film ma inne wątki, ale mnie inne wątki nie interesują. Początkowo chciałem dokonać analizy ideowej filmu, otworzyć opowieść etyczną Pasikowskiego o, i o Jedwabnym i szerzej, bo to już jest chyba zamiar reżysera, o Holokauście, ale zdanie zmieniłem. Co było powodem? Inny film i dyskusja wokół niego. Oczywiście mam na myśli Idę Pawła Pawlikowskiego, który to film pokazał, że ani dyskusja nad książką Grossa, ani dyskusja i inwektywy, jakie przytoczy, przetoczyły się po filmie Pasikowskiego, nie przewietrzyły morowego powietrza Holokaustu na wsi polskiej. Wsi w znaczeniu wieś ujmuje w etnograficznym dyskursie czasu minionego i przeszłego, chociaż jak pokazuje przykład sąsiadów, Pokłosia i Idy, stale obecnego. Mówię, nie chcę mówić, że mówię o wsi, proszę mnie źle nie zrozumieć. To jest wieś w znaczeniu pewnej konstrukcji etycznej.
Thriller zawsze wybiera miejsce, które jest naznaczone i w tym sensie Holokaust naznaczył to, te miejsce. Jest w tym sensie etycznym. Oczywiście pokolenie dzieci zbrodniarzy, przepraszam za tak ostre słowa, ale powinny być jednoznaczne etni, etycznie, gdyż wokoło morowe powietrze. Jest bardziej radykalne w ocenie wydarzeń niż ojcowie, uczestnicy zdarzeń. Nie są w relatywizmie subiektywnych ocen uczestników, że tam komuś ktoś kiedyś coś. I nie muszą dokonywać psychologicznego wyparcia. Dokonują oceny moralnej bez kontekstu tego historycznego. Tak samo jak pokolenie dzieci zbrodniarzy dokonywało w Niemczech, podkreślmy to, ale nie po to, by się usprawiedliwiać. Główni ideolodzy i wykonawcy Holokaustu są znani i nazwani. To są Niemcy. Tak samo postępowały społeczeństwa Europy, które ponosiły odpowiedzialność, a po części także winę. My także, my jako społeczeństwo polskie, my także ponosimy odpowiedzialność, a po części winę. Stwierdzam my, nie nadając jeszcze politycznej czy socjologicznej interpretacji. Ocenie winy i odpowiedzialności przywołuje Hannah Arendt. Ujęcie winy jako oceny prawnej czynu, dokonanej zbrodni, jeśli w niej uczestniczyliśmy, tak? I odpowiedzialności jako etycznej naszej postawy. Czy coś zaniedbaliśmy, czy czemuś się nie sprzeciwiliśmy. I o tym jest rzecz, o odpowiedzialności. Może nie to, że jesteśmy sprawcą, ale czy wszystko zrobiliśmy, czy gdzieś mu się nie sprzeciwiliśmy. Holokaust jako piętno Europy, piętno, a więc rzecz bolesna i trwale obecna, a nie historyczne zjawisko. To, co pan tutaj rektor na co zwracał uwagę. Piętno to nie jest blizna, która się zagoi, to jest piętno, które pozostanie do końca. Pokłosie tytuł dwuznaczny, pokłosie dyskusji o Jedwabnym, Holokauście i pokłosie nasze, moralne, po Holokauście. W tym sensie film jest pytanie o odpowiedzialność nas, dzieci i wnuków. Te słowa wnuków to kieruję do tu szacownych studentów, którzy siedzą na sali. To oni są wnukami. Już nie jesteśmy uczestnikami wydarzeń. Nie ponosimy winy i odpowiedzialności. Ale Pasikowski zadaje, zdaje się powiedzieć do nas, że nadal odpowiadamy za, pro, za zbrodnie. Moralnie za naszych ojców.
Możemy być strażnikami pamięci, ale nie od tablic, miejsc martwych, w wielorakim sensie, ale miejsc ciągle żywych, choć umarłych. Jesteśmy odpowiedzialni za pamięć o Holokauście. I o, to, o tym jest ten film. Pokłosie nawiązuje, jak cała europejska kultura, do antycznego mitu. Wskażmy jeden najbardziej rzucający się w oczy. Dyskusja o Holokauście przywołuje mit o puszce Pandory. Otworzyć czy pozostawić zamkniętą. Pandora, symbol nieszczęść człowieka, według mitu otrzymała od Zeusa puszkę z nieszczęściami. Ja tego mitu nie będę opowiadał, ale co rzadko podkreślamy, na samym dnie, kiedy już wszystkie nieszczęścia wyleciały, były nadzieje, była nadzieja. I to jest w tym sensie ten mit może być przywołany i dzisiaj dla nas. Tam na samym dnie jest nadzieja, ale pierw te nieszczęścia muszą wylecieć. Musimy je nazwać, zdiagnozować, ocenić, nie bać się. My jesteśmy już dziećmi i wnukami tych, którzy to zrobili. Oczywiście możemy zadać pytanie, dlaczego oczyszczenia nie, oczysz-, nie uczy-, uczynili nasi ojcowie. Po części uczynili, a po części ówczesny, ówczesny system nie pozwolił. Autorytaryzm plebejski, bo tak nazywam socjalizm, był represyjną dyktaturą większości. Miał także swoje społeczne zbrodnie, wywłaszczenie, represje wobec elity kulturalnej i moralnej. Ale także dlatego, że bazą systemu była ta sama ludność. Ten sam motłoch, by użyć określenia Arendt, w dużej mierze posiłkującego się estetyczną wizją teatralną Brechta z Matki Courage i z kar- kar- kariera Alberta Ui. Motłoch, i znowuż nie w znaczeniu, takim etycznym znaczeniu, niziny społeczne pozbawione etyczności, w odróżnieniu od mas. Motłoch to są ci, którzy nie mają tej etyczności. Gdy w czasie wojny pozostawiony sam, został sam sobie, stał się łatwym narzędziem manipulacji. Uzyskał przyzwolenie na to, co w nim się działo złego, amoralnego. Zabrakło motłochowi uświadomienia, uświadomionego Boga, idei moralnej w rozumieniu Frankla, owego instynktu moralnego, który by kazał im się zatrzymać, powiedzieć nie. Ów brak etyczności, połączony z brakiem moralnego państwa, staje się przyczyną zbrodni. Trzecia Rzesza jest klasycznym przykładem państwa terrorystycznego. W sensie Cycerenos, cy, cy, w sensie Cycerona jest bandą zbójecką. On dokonuje takiej etycznej oceny.
Wersja Grossa Pawlikowskiego utrwala powyższy ob- obraz. Motłoch totalitarny pozostawiony sam sobie, bez elit intelektualnych, nauczycieli i moralnych księdza, dokonuje zbrodni niczym gangsterska banda. I teraz jest takie przesłanie. To stawia nas, wszystkich tu na sali, elity naszego państwa, przed wyzwaniem. Bez naszej odwagi i rozumu społeczeństwo będzie ciągle zawieszone w morowym powietrzu Holokaustu. Będziemy jego kolejną ofiarą, jak w filmie staje się Kalina. Wyboru nie mamy. Wybór, był, wybór byłby poza etycznością, a tego nie chcemy. Inny wybór byłby wyborem pozornym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu profesorowi.